Dopóki ta ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, Panie, ofiaruj każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Mędrca obdaruj głową, tchórzowi dać konia chciej. Sypnij grosza szczęściarzom i mnie w opiece swej miej. Dopóki ta ziemia kręci się, o Panie nasz, na Twój znak, Tym, którzy pragną władzy, niech władza ta pójdzie w smak. Daj szczodrobliwym odetchnąć, raz niech zapłacą mniej. Daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Ja wiem, że Ty wszystko możesz, ja wierzę w Twą moc i gest, Jak wierzy zabity żołnierz, że w siódmym niebie jest. Jak zmysł każdy chłonie z wiarą Twój ledwie słyszalny głos. Jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Panie zielonooki, mój Boże, jedyny spraw, dopóki ta ziemia kręci się, zdumiona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu wciąż jeszcze wystarcza jej. Daj każdemu po trochu i mnie w opiece sej miej. Daj każdemu po trochu i mnie w opiece swej miej.